Siemano, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam moje jedzenie po siłowni. Wróciłem, więc trzeba dobić sobie jakieś białko. Generalnie no, pokażę Wam, jak sobie robię makaron z kurczakiem, nie jest to nic wymyślnego. Ale tak, zawsze kupuję taki penne, pełnoziarnisty. Yy, filet z piersi z kurczaka, taką przyprawę do kurczaka, taką zwykłą i taką ostrą i sobie je mieszam. I jakiś sosik, ja wybieram sos taki meksykański z Biedry, bo jest tani i jest taki fajny, ostry, ja lubię taki, taki, o, taki posmak. E, I co do, w ogóle co do makaronu, nie? Na pewno macie coś takiego, w sensie mieliście, jak zaczynaliście gotować, że dawaliście albo za dużo tego makaronu, albo za mało, zazwyczaj za, za dużo, przynajmniej ja, ja, ja tak miałem. No ale e, tutaj macie na przykład o, sto gramów przed, przed ugotowaniem, co nie? Ja se zawsze odmierzam na przykład sto gramów takiego makaronu stąd, co nie? I potem go y, wrzucam do tego, żeby się zagotował i wychodzi taka idealna praktycznie porcja na obiad. Także jeżeli, jeżeli ten, jeżeli macie problem z ilością makaronu, to po prostu dajcie sobie jedną porcję, co nie? Jaka tam jest zapisana tam na tabeli odżywczej, będzie git. Obiad nie prezentuje się jakoś pięknie, ale najważniejsze jest to, że ma dziewięćdziesiąt gramów białka, także pomaga mi łatwo dobić moje białko, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie. E, także, także to sobie właśnie zjem. Tak myślę, że mogłem tutaj dodać jeszcze jakieś, nie wiem, jakieś warzyw czy tam zieleniny, ale nic nie miałem pod ręką, więc, więc tym razem sobie nie dam. Obiad zjedzony. Jutro zjem dokładnie to samo, do, dokładnie ten sam sos, dokładnie ten sam makaron, dokładnie ten sam kurczak. E, tak sobie myślę, że no bo jestem na redukcji, to sobie używam tego sosu meksykańskiego, który tam ma chyba sześćdziesiąt kalorii na sto gramów. Ale gdybym był na masie, to zamiast tego wleciałby pesto. Uwielbiam pesto. W ogóle ostatnio jadłem e, taką pizzę, gdzie, no bo często spodem od pizzy są, jest coś na bazie pomidorów, co nie? A jadłem taką pizzę, gdzie spodem od, gdzie na spodzie było pesto i to smakowało fantastycznie. No ale z tej racji, że tam jest chyba czterysta kalorii na sto gram, jeżeli dobrze pamiętam, no to na redukcji byłoby ciężko potem z liczeniem kalorii, żeby się mieścić w redukcji, więc sobie używam tego sos, tego sosu meksykańskiego, ale jeszcze mamy maj, jeszcze czerwiec i będzie koniec redukcji, także wtedy się z wami podzielę moimi, moją drogą, e, jaką, jaką miałem. Nie no, szczerze, no wiadomo, czasem, cza-, czasem jestem głodny, ale generalnie waga idzie w dół. E, docięcie e, jest już większe, więc jestem, jestem coraz bliżej u celu. E, no i szczerze tak, tego kurczaka z makaronem to jem dosyć często. E, mm, czasami jedyne co, to sobie zmieniam tego, ten makaron na przykład z ryżem albo z tortillą. W Biedronce są takie gotowe tortille, albo e, to się nazywa Lawasz, to jest taki chlebek bardziej. E, no i to też sobie tam daję tego kurczaka, co nie, i tak to sobie jem. Albo właśnie jako taką tortillę, albo oczywiście ryż z kurczakiem, klasyk. E, no albo makaron. Ja akurat taki, taki lubię makaron, to sobie, to sobie tam daję, co nie. No i to jest też spoko danie. E, jak chcecie na przykład robić kilka dni do przodu, co nie. Ja sobie tutaj zrobiłem porcję akurat na dzisiaj, ale e, aż się prosi po prostu ugotować więcej tego makaronu, usmażyć więcej tego kurczaka, e, kupić od razu więcej tego sosu i to sobie podzielić na takie ten, co nie. Jesteście nawet w stanie ugotować to na trzy cztery dni do przodu, a no nie jest to jakieś drogie jedzenie, co nie. E, tym bardziej, że mm, czasami sobie zamawiałem takie jedzenie z restauracji, co nie, że, wie, że na przykład e, idę do Chińczyka, czy tam na wietnamskie żarcie i tam sobie to kupuję, ale często te porcje kurczaka tam nie są duże. To po pierwsze, a po drugie nie wiem, ile tam tego jest. Ostatnio się zawiodłem. Kupiłem sobie e, makaron z warzywami i z krewetkami. Lubię krewetki, nie? I na tą całą porcję, którą kupiłem za dwadzieścia chyba pięć złotych, tam była jedna krewetka, ten taki, wiesz, ten taki, ten taki zawijas, że tak powiem, co nie? Byłem zawiedziony, no ale już trudno. Po prostu więcej nie kupię w tej restauracji tam krewetki. Ja rozumiem, że krewetki są drogie, no ale jedna krewetka na całą porcję to, to chyba nie jest za dużo, przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem. Chyba że to ja mam jakieś wygórowane st- standardy co do jedzenia. No już pomijając to, że jedzenie w Polsce jest, jest odstrzelone. Są miejsca, gdzie można zjeść tanio, nie powiem, ale to samo kawa. Przecież jak byłem w Rzymie, to kupowałem kawę taniej niż tutaj, więc już pomijając to, że często ta kawa to na przykład, wiecie, jest kawa, jakiś syrop, jakiś lód i to z tego się robi deser, a nie kawa. Więc kawa, do kawy, moja, moja o, o, opinia, do kawy co najwyżej mleko i to jest maks. Ja cukru do, do kawy nie daję. A speaking of, to jest idealny moment na zrobienie sobie kawy. Jest piękna pogoda, dlatego chciałem właśnie wyjść. Aż słychać, jak ptaszki ćwierkają, jak kurde, no wszystko jest tak pięknie zielone, no aż kot, tu, kot tutaj se leży. Pięknie. Chyba dzisiaj znowu pójdę a, zrobić cardio w moje miejsce, które, e, gdzie zaczynałem nagrywać vlogi. Mm, I chyba tyle. To chyba tyle, no. Co mam, co mam do, do powiedzenia? Oczywiście rzeczy na studia. E, a co do piłki nożnej, bo czasem gadałem, że sobie tam oglądam Premier League, no to właśnie problem jest taki, że teraz będą ostatnie kolejki i koniec. I będzie, będą wakacje. W sensie za niedługo jest ta przerwa reprezentacyjna chyba, ale ona mnie aż tak nie jara. Ja wolę akurat klubowy futbol, a nie, a nie te reprezentacje. No. E, także to tyle, co wam, co wam chciałem przekazać. Korzystajcie z pięknego dnia, bo jak widzicie, jest, jest cudownie. Więc wyjdźcie na dwór sprzed komputera. E, I tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. O, fokus, o, halo. I widzimy się w następnym vlogu. Siemano.